Tak.
Wszyscy gotowi? Dobrze, zapraszam.
Chyba tak.
Jesteśmy.
Ustawiamy się na dole po mojej lewicy i prawicy. I teraz uwaga, dzisiaj, jako że gramy w Among Us, jest to odcinek świąteczny. Macie czapeczki świąteczne, które i tak wam zostaną ukradzione, ale to nieważne. Dzisiaj w odcinku świątecznym mamy Mikołaja, dwóch elfów, którzy muszą złapać do cel resztę załogi, a reszta załogi musi zrobić zadania. Oczywiście z tych cel można wypuszczać, więc elfy i Mikołaj nie mogą kampić cel, a wypuścić możecie jako zwykły crewmate, tylko musicie wejść do takiej celi, wtedy cała reszta z więźniów staje się z powrotem, można by powiedzieć, normalnymi crewmate'ami i mogą robić zadania. Pokażemy wam to w praniu. Uuu! Witam, Damianie!
Żaden, żaden nie będzie. O Jezu, co tu się dzieje?
Nie.
O mój Boże.
Halo, nie mogę się ruszać.
Poczekaj, bo się... O, o,
O, dobra, chodź, idziemy, chodź, idziemy na nich tu od razu.
Nie, Dogadajmy się, dogadajmy się.
O, halo! Witamy serdecznie. Dobra, stań w miejscu, to się dogadamy. Stań w miejscu.
Nie!
Stań, stań, stań. Dobra, słucham.
Dobra, dogadajmy się.
<clears throat> Co masz do powiedzenia?
Proszę, ale dystans dwóch metrów.
Bo ja pokazuję... O, przepraszam.
Mieli, właśnie się dogadywaliśmy, żeby jej nie łapać. Nieważne. O, witam!
A, to sorki.
O, kolejna osoba złapana.
Ale to coś, bo wiesz, mały zasięg jest, nie?
Halo?
Tak.
Dzień dobry.
Co to za dogadanie się?
No właśnie, nie wiem, ale on cię złapał, on cię złapał, żeby nie było.
Przepra- przepraszam, ja jestem- ja jestem niekompetentnym elfem.
Damianek, szukaj, potrzebuję twojej pomocy. Ho, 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 dzieciaki! Mam prezenty! Nie ma nikogo? Nani? Halo! O! Jak mi dzieci wpadły! Ho, ho, ho! Nie ma nikogo, uciekaj. Halo! Dzieciaczki, mam prezenciki.
Nie!
O, Reń, dzień dobry.
Content.
Witam serdecznie.
Halo.
O, dzień dobry.
Co to jest?
Oj, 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 oj.
Co to za Mikołaj mnie goni?
O, jakiś Mikołaj Mikołajowaty cię goni, wiesz, tutaj nieładnie.
Zły. No nie.
O, o, halo.
Mikołaj.
Halo, Mikołaj ma prezencika, chodź, da ci buziaka. Halo! Czy ktoś się skanuje? O, słyszałem.
Nie, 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 dogadajmy się, dogadajmy się.
Dzień dobry.
Już możemy się dogadać.
No, dobrze, dobra,
Słucham w takim razie.
Ja bardzo grzeczna byłam. Mikołaju.
A w nagrodę możesz pójść po cukierki.
<laughs> Nie, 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 nie,
Dziękuję. Halo! Dzieciacz! O, Damianek, witam, cześć.
No, cześć. Słuchaj, generalnie sprawa wygląda tak, trzech gagatków jest zamkniętych.
Witam. Trzech gagatków? A, to ja też jednego gagatka zamknąłem ogólnie.
Trzech gagatków. Ale słuchaj, możemy, pamiętaj, używać dziur. Chyba ty możesz.
A, o, idę, używam dziur.
Idź użyć.
Halo, dzieciaczki! O Jezus! Jak kochane takie. Przyszły prosto do mnie. Halo! Dzieciaczki! Gdzie jesteście? Mikołaj przyszedł do was, halo!
Goni mnie.
Puszczał.
Halo, Mikołaj!
Ja nie Chodź, oj,
O, ale tutaj miło!
O Boże, mnie jakby taka sytuacja.
O!
Oj, ja tutaj.
Jaka taka? O, dzień dobry, witam serdecznie. Jakaś sytuacja była, ale nie zrozumiałem do końca. Halo, dzieciaczki!
Ej.
O, witam! O.
A, naprawdę?
Kogoś złapałem. Dzień dobry.
Dzięki. Dzięki.
Przepraszam. Dzieciaczki. Mikołaj kupił wam prezenty na wyprzedaży. Mam PlayStation pięć.
Się dogadała, Marasek, wiesz co?
Nie no, ja się dogadam.
Halo? PlayStation pięć kupiłem. Kupiłem PlayStation pięć, o.
Idź.
Łatwo.
O!
Co? Jak
Ja zostałem
<laughs>
wygraliśmy?
złapany i zrobi... A.
Jak to wygraliśmy?
Dobra, z Mikołajem się nie idzie ugadać.
Czemu wygraliśmy?
Uciekamy, reniferki, uciekamy, szybko.
To jest dowód.
Hacajcie, hacajcie.
E, czekajcie, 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 czekajcie.
Tym razem nie ja, przysięgam, nie ja.
Ej.
No nie jest, nie, nie.
Dobra, ej, ej, bo jest jeszcze zadanie.
Halo, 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 wszyscy, halo, wszyscy, halo, chodźcie, halo, wszyscy, cho chodźcie za mną, szybko, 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 szybko. Idziemy, szybko,
No bo żeby złapa
Myślałem, że się
szybko,
jak złapią to wszystkich, nie?
stakujemy.
On współpracuje z Mikołajem, mi się wydaje.
szybko, idziemy, szybko. No i dupa.
A, a tak!
Mój, mój, mój Rudolf już nie
O tak!
No i dupka.
doro... Aj.
Nie, mi, niemiłe. Halo, kto tam jest na dole?
Dobra, mamy to.
Mm.
Witam.
No to fajnie, jak tam się sprzedaje kolegów?
O, dwie. Dzień, do, dzień dobry, witam. Cześć, cześć, panie Mikołaj.
Ej.
E, panie Mikołaj, pan nie wypuszcza tamtego na górze nigdy, co?
Dzień dobry, dzień dobry. Ja się...
Bo on sprzedał...
Ej, ale ja nie wiedziałem, gdzie się pojawia Mikołaj, a wy zaczęliście...
No sprzedałeś wszystkich!
On jest sześćdziesiąt.
Damianek, na swoją obronę dodam tyle, że...
Idzie tu!
O, nieważne.
Chodź szybko!
Dodam na swoją obronę, Damianku, tyle, że chciałem, żebyśmy poszli od razu, a wy zaczęliście robić zadania na statku.
Nikt nie zaczął robić za żadnej!
Jak to nie? Dwie osoby robiły
Wracajcie.
Zostaw Rudolfa!
zadania na statku.
Mój Rudolf jest czysty jak
Uważaj, bo cię...
Prezenty.
łza!
Uważaj, bo cię kobieta y, Mikołaj dorwie.
Zostaw moje dziecko!
Gońcie się!
Dobra, ja, ja go dogonię. Chodź tu. No weź tego.
Dwa, w dwójkę na mnie przyszli, co za padaka w ogóle.
Chodź tu!
No i co? Ha, ha, głupio mam!
A i co teraz? Ty no dotykam cię!
<laughs> A głupi, głupi!
To jest zepsute, u mnie ja cię dotykam.
A nie dotykaj mnie lepiej.
Dotknąłem cię.
Uwaga!
O nie!
O kurde!
Dobra, ja biorę go. Nie uciekniesz przede mną.
O nie!
O Boże!
Nie!
Siema! Twoi koledzy tak słabo.
Co za... Moi koledzy tak słabo, muszę powiedzieć, oni jednak nie potrafią unikać tutaj, ale ja, ja jakby staram się jak mogę. Halo, jestem tutaj goniony, nieładnie to tak. Nieładnie tak.
Gdybym się nie blokował, by ci, no, by mi to lepiej wyszło.
Mogłoby, mogłoby. <laughs> Witam.
A i co teraz?
No i nic, idę w dół.
Twoja koleżanka siedzi w celi.
No trudno. <laughs> Czasem...
Wracaj, reniferze.
O, a, <laughs> nie! A nie, złapali mnie.
O, siema.
O,
O!
O Boże!
szósty kijek.
O.
E,
Dobrze.
O nie, oni zaraz...
słabo mu to wyszło.
Ej, oni wygrają zaraz!
Kogo nam brakuje jeszcze?
Ej, oni...
Kurde.
Oni...
Nie.
Co to za kampionko?
Ej, ale co to za kampienie?
Idź ty,
Halo?
Co to za
Idźcie
won stąd.
kampienie?
stąd, nie kampić.
Proszę stąd iść.
Jakie kampienie nieładne.
Ej, kto to był tą osobą, która chciała oszukać i wyjść po mnie?
Tak! Tak!
Dobrze.
A jak wygrali?
Ej, nie chcę...
Łatwo!
O?
Jest dwóch dalej, dalej.
Hop.
Ale jestem...
Hop, hop, hop.
Co się
Nie wiem, czemu
Ale
dzieje?
jest dwóch.
przypał.
Chodźcie, chodźcie, nie róbcie zadań, no come on.
No!
Chodźcie.
<laughs> O, mam statki, będę strzelał.
Je. Piu, piu,
Ja nie mam.
Czekaj.
piu.
Piu, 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 piu.
O.
Idź stąd.
Piu, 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 piu.
No ale, że elf naprawdę stoi w środku budynku, jak próbuje uratować? Halo, a tu, a pojedynczy Krystianek, nie? O.
O, dobra.
Krystianek został uratowany.
Elo.
Dobra, to teraz ty tu stój, a ja idę robić zadania.
Stoimy tu wszyscy, elo. Tylko komuś rogi wystają.
Gilathiss tutaj.
Tu.
O.
A dobra.
No chodź.
A kurde, on tutaj idzie jak coś, By the way.
Chodź.
To.
Nikt.
Ej, ale...
Nie! <laughs> Tchórz! Halo, cześć Elfie. Dzień...
Co za...
Nie.
Niezłe, tu jest, tu jest, tu jest kampionko kropka p l, że tak powiem.
Witam.
Niezłe, niezłe.
Oj, troszeczkę jest.
Oj, troszeczkę jest.
No
Mikołaju zły, zostaw nas.
No tylko sprawdzam.
Się,
Rutynowa kontrola.
Boże, rutynowa kontrola. Jezu, a co my jesteśmy maszyna potrzebna do naoliwienia? No, dzień dobry.
No, dlatego sprawdzam.
Uhuhu.
Panie Mikołaju, proszę się oddalić.
Podrap się po lewym jaju. Halo, panie Mikołaj, apeluję o, o zaprzestanie praktyk kamperskich. To nie było dobre wejście.
No, ej, to...
To nie było dobre wejście, niestety. O, halo, panie Renifer!
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry, pani Renifer. Gdzie jesteś? Halo, dzień dobry. Dzień dobry.
Czekajcie na mnie. Ktoś tu jest? Oj, oj, oj.
Nie, oni poszli na lewą stronę mapy, więc easy.
Aha,
ale w ogóle Miko... Nikt to jest Mikołajem, bo taka kamperka odchodzi, że kurde.
Mi się wydaje, że to Rain, bo nie słychać.
Nie, Rain jest z nami przecież. Możemy tu stać równie dobrze, o.
Czemu tu?
Bo tu nas nie zobaczą zza rogu.
Cicho.
Niby tak, ale...
Kto jest z nami?
Wenty.
Dzień dobry.
Ojejku, ja się przestraszyłem. O, dziękuję. Uwaga, uwaga.
Jak oni już uciekli, no co jest z wami nie tak?
Siema Bartek.
<laughs>
Jak, jak się czujesz jako renifer?
Jako elf.
Jako elf? Ja się czuję dobrze jako renifer.
no, Prezent. Co się dzieje?
Podobno was wypuszcza.
Witam. Damian, Damian?
Co?
Chodź, chodźmy do...
Okej.
Okay. To był szybki teleport. Halo, jest ktoś na górze?
O nie, ale dużo nas tutaj.
No, bo ja nie wiem skąd, ale Bartek... O.
O,
Ej, dlaczego, dlaczego ktoś mnie złapał na niewidzialności totalnej?
Yy, U mnie Bartek się teleportował.
Co jest?
Staliśmy w czwórkę i nagle Bartek pojawił się na nas.
Ja,
Chodźcie, chodźcie, chodźcie szybko, bez zadania, bez zadania. Szybko tu i na lewo, na lewo, na lewo.
Dobrze, lecimy.
Na lewo, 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 lewo. Omijamy ich. Szybko. Come on!
Ej, ja myślałem,
Też chciałem pracę, czy mogę pracę? Możemy spotkać.
Myślałem, że idziemy za Ojejku!
Przepraszam, uciekajcie!
O Jezu, o Jezu, o Jezu.
Damian przyprowadził nam Mikołaja, to było niemiłe.
Jezu.
Ale ten Mikołaj nie ma dla nas prezentu.
No nie. Znaczy ma prezent, możesz dostać kopa. Tak, o, o.
Ej, O, Siema, elfiarzu.
dzień dobry.
Odchodzimy od siebie, rozchodzimy się.
Dam wam
O, Oj, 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 oj.
Oj, oj, oj.
Uciekajcie!
Uciekajcie, uciekajcie!
Halo, panie Mikołaju! Panie...
Dobra, każdy się rozszedł, ładnie.
Plan nie wyszedł.
Ja robię w Meteoryty, nie wiem, co to się
Szybko!
Dobra.
Ruszaj dupę, Bartek, a nie!
Dla uratowania gry. Ej, chodźcie, schowam się, mam pomysł.
Tutaj, okay.
I tutaj nas nie znajdą nigdy. Tutaj nas nie znajdą, no.
Ja mam przy okazji zadanie tu, więc sobie skończę. <laughs> Jak tam, y, bracie Reniferze?
Bardzo dobrze, jakby Nasi, nasi, nasi bracia pewnie tam umierają w celach, a my tu sobie siedzimy.
Nie, co ty gadasz? Nie umierają na pewno, nie dadzą sobie radę. <clears throat> Czekaj, przetrę sobie tylko ładnie moje rogi i tego, moje łóżka i, i mój hełm. Okej, dobra, możemy iść.
Dobra.
Możemy iść. Spróbujmy uratować kogoś.
Się rozchodzi.
What the fuck?
Stańcie,
Co? Co on robi?
Też to widzisz? Nie wiem.
Się nam rodzi.
<laughs> On sobie szedł.
Prędzej się przybierajcie.
I ja, ja bym apelował, żeby jakiś renifer mnie wziął, pójdziemy do, do stołu z przyciskiem i porozmawiamy.
Do
Halo, halo, panie elf, panie elf, ja mam taką kwestię, Mikołaj cię wzywał do, do tlenu, bo zaraz nam braknie.
Tak. Zamknęły się drzwi.
Co się stało?
Elfie, co ty tu robisz?
no to- Nie, rozmawiam z panem-
Do, do tlenu cię wzywali, elfie, halo, musisz iść.
Panie Elfie, to czy możemy podejść do stołu i porozmawiać na temat
Musisz iść, panie, panie elfie, musisz iść, musisz iść.
uciekać,
Dobrze.
E,
Szybko!
Panie Elfie, przy stole.
Przekupiłem go!
Dobrze, ja, ja chcę z panem Elfem porozmawiać o pracy. Czy chcesz być ze mną?
E, o jakiej pracy?
tej rozmowie?
Ale, ale będziesz swoje dziecko wykorzystywał do pracy, czy jak mam to rozumieć?
No. Nie, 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 nie. Chcę, ja chcę mu dobrobyt y, dostarczyć. Tylko problem jest taki, że Mikołaj jest głuchy.
Zapewnić. Uważaj.
O, panie Elfie, panie Elfie, na górę zapraszam tutaj.
O, cześć. Mieliśmy rozmowę o pracy.
Tak, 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 tak. Ja... No bo jako elf pan powinien chyba wiedzieć
Wypuść nas.
Hej.
takie rzeczy, no nie?
Chodź tu, uratuj nas. Dobra, do kryjówki, na górę.
O, dzięki.
Słyszałem, że, że, że chory jest i nie dosłyszy tak do końca i właśnie, tutaj muszę z zastępcą Mikołaja rozmawiać.
No, no właśnie.
To właśnie pan jest i ja bym bardzo chciał właśnie pociągnąć tegoroczne sanie Mikołaja, no nie?
Ale sam?
E, ale mam... Bia- e, nie no, z kolegami.
To wszystko kłamstwo.
A, a to dziecko?
E, Dziecko, no właśnie chcę za, za, przepraszam, ja, ja rozmawiam z tutaj proszę się nie
Ale to załatw sobie pracę, ale dziecko, żeby dostało chociaż połowę pensji, połowę wynagrodzenia.
Ciepły i tak dalej, a Mikołaj słyszałem, że jest taki nie Właśnie ten Mikołaj tamten, widzi pan?
O tak!
Ten Mikołaj jest...
Mikołaj był agresywny, ewidentnie nie chodzi mu w tym roku o prezenty.
Mikołaj jest agresywny, dlatego ja tu z panem rozmawiam i chciałbym się spytać, ile dostanę belsian za właśnie ciągnięcie sań Mikołajach jako jed, jeden z siedmiu reniferów?
Jeden z siedmiu, zależy jakie miejsce, czy z przodu, czy z tyłu.
Jeden, y, te,
Rain, oni tu przeprowadzali rozmowę o pracę, a ty postanowiłaś złapać swojego renifera, który chciał w tym roku ciągnąć twoje sanie, więc jakby wiesz, <laughs> wydaje mi się, że przypomnę.
A. O nie.
To ja tutaj poczekam.
O Boże! Górę!
Wiesz co, ktoś nas goni, tylko nie wiem kto.
Ej, halo, to ja. Damian, Damian, co z tą umową o pracę?
O, to
Co no właśnie, wiesz co, Mikołaj chyba ma zły humor. Tak
To była Mikołajowa, to była Mikołajowa, wiesz?
Była Mikołajowa przebrana, też tak mi się
Tak, to była, to była Mikołajowa.
Słuchajcie, Ja też szukam czegoś na pół etatu.
A, no ja właśnie butle
Ej, chodźcie, sta stańmy tak.
O nie!
ładuję.
Jak?
Dzień dobry, pani Mikołajo.
Nie będę się chował w tobie, zwariowałeś?
No ale wtedy jak, wtedy jak mnie złapie, to wtedy od
Halo? Dziękuję.
Witaj, Krystian.
razu mnie przeteleportuje, jak będę już sobą, bo mnie dotknęłeś.
A jednak, a mi jednak Mikołaj nie gada,
Cześć, Damian.
Zestakujmy się
cześć, jakby...
Mi, bo to mówię ci, że to jest pani Mikołajowa.
No, Ale no to właśnie, kurde, znów ja tu z elfem miałem gadać o, o pracy, no nie, a tutaj nic i muszę jakieś takie małe puszki robić, nie?
Zostałeś wydymany przez panią Mikołajową, że tak, powiem.
Ej, dobra, ja muszę iść e, być e, odkrywcą.
Słuchaj, bo ja muszę odnaleźć planetę, której jeszcze nikt, jeszcze nigdy nikt nie odkrył.
A nikt nie... To Reniferowa pewnie się nazywa.
Ty, no i elegancko, ale ten Mikołaj nie chce chyba w tym roku, żeby ktoś ciągnął sani.
Nie mów Mikołaj, kiedy to Mikołajowa, no Jezus.
Ja muszę... No ale no wygląda jak Mikołaj, ma brodę przecież.
No wygląda jak Mikołaj, ale, ale nim nie jest, no trochę się różni, tak?
No, dobra, słuchaj, bo ja muszę podkręcić atmosferę troszeczkę w wulkanie, nie?
Mówią, że baba z brodą i wąsami to facet, ale nie wiem, czy to prawda.
A, no to też nie wiem, nie?
Ale odrodziliśmy się jako
O.
Patrz, a widzisz naszego brata tu na przykład, patrz, on stracił
super.
No zbałwaniał troszeczkę, poroże.
poroże, widzisz?
No dobra, uciekam.
Dzień dobry.
Czek.
Dobra, ja popatrzę, Damian, jak klikasz w klawiaturę.
O, słuchaj, właśnie tutaj ciężkie zadanie matematyczne. Dobra, skończyłem.
Już? A, no dobra.
No, bo ja szybki bil, bo ja takie fuszki to wiesz, no dziecko muszę nakarmić, no.
Szybki Bill, taki jesteś, mówisz?
Tak, dobra, musi, ja proponuję wyjechać w Bieszczady.
Dobra.
Tam lepiej. Ja słyszałem, że zając wielkanocny... Że zając wielkanocny generalnie ma lepszą ofertę,
Pani Mikołajowa chyba słyszała.
Dzień dobry.
E, o, jeszcze
więc jakby...
Dzień dobry.
ja.
Witamy.
Dobra, i cho chodź, Krystianek, idziemy, idziemy.
Ej, znalazłem miejsce, tam ukryjcie się. Ej, chodźcie za mną.
Mogę się do was
Dobra.
Zaufajcie mi.
Da, da, szczególnie, że pani Mikołajowa idzie za nami, to dobry
dołączyć?
Nie, tutaj, tutaj, tutaj.
pomysł. Dzień dobry.
Tu, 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 tu. Hejo, co tam?
Witam serdecznie.
Jak tam twoje życie renifera?
Jak tam, jak tam zadanka idą? Ja skończyłem.
A ja już skończyłem, ja też.
To ktoś jeszcze się tutaj obija, muszę powiedzieć, wiesz?
Hmm, to się... A może oni są uwięzieni w tym drugim więzieniu?
O, na tym górnym piętrze mówisz?
No.
Chodź, chodź, kamery zobaczymy, chodź. Bo tu nikt kamer nie używa. Dobra, czy jest jakiś Mikołaj gdzieś albo? Mikołaj wchodzi do admina. Elfa nie widzę.
Hmm.
Więc teraz pytanie, ile belsiana za ciągnięcie głównych sań Mikołajowi?
Siema. Hmm.
Głównych?
Pytanie, jaką częścią ciała?
Z przodu?
Jaką do... przyczepiacie mi takie, wie pan co, ten tym ci, tym, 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 tym i jo! I lecimy w ten. A mówiłem, że jestem magiczny, bo mam biały nos?
Ale gdzie?
Kończ te zadania. Ej, patrzcie, pokażę wam sztuczkę.
Cześć, Bartek. O.
Ej. No widzi pan, co tu się dzieje, no po prostu nie da się...
Ohajo.
Sztu...
<laughs>
Aha!
Ej, sztuczka się zepsuła.
Ja nie wiem, kto był tym, ja nie wiem, kto był tym Mikołajem, ale zniszczył mi content,
Rain była.
Rain.
nie?
Ja chciałem dokończyć, bo się nie dało.
Rain była. Rain.